Saszka, co to jest za literka?
Lele.
L jak lele. Tak. A co to jest za literka? Sasza?
Deda.
Co to jest?
Lele.
Lele? Nie, tu jest lele.
Baba. Mama.
Kto? Baba? Tak, by jak baba. A co to jest?
G.
Tak, G jak Grek. Brawo! A co to jest? A to co to jest? Sasza? Zobacz tutaj. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Saszka? Sasza! Co to jest?
N.
Nie? Powiedz. To jest. Nie chcesz? Wiesz, co to jest? To jest mama? Nie.
Papa.
Tak, to jest papa. Brawo. A co to jest?
Wafu. Y. D D.
Tak, D jak D D. A co to jest za literka?
No.
Nie? A zaśpiewaj. Co to jest?
Jo. Jo.
Zo, tak, z jak zo.
Jo. Jo. Jo.
Zo, tak.
Jo.
Zo. A co to jest?
Jo. Bo. Baba.
B jak baba.
Baba. Jo. Jo. Jo.
Tak, zo.
Jo. Jo.
A co to jest?
Nie.
Nie? Nie chcesz powiedzieć? A jak? To jest A jak? Nie chcesz pokazać? To już koniec, już nie chcesz się bawić. Dobrze, to zrób au revoir. Pomachaj. Powiedz au revoir. Albo daj buziaka. Daj buziaka. Nie? To nie.